Państwa, udało się bis. Myślę, że znakomity wykonawca jest dzisiaj dość mocno wyczerpany, bo jak Państwo słyszeli, widzieli, co tu się działo przy organach, to były jedne z najtrudniejszych utworów istniejących na organy, właśnie, które wyszły spod ręki Johanna Sebastiana Bacha. Wcześniejsza sonata to jest utwór niezwykle rzadko wykonywany na koncertach, ponieważ próba jest bardzo trudna. Tutaj jeszcze w przypadku naszego instrumentu mamy dość nietypową, bo starą, autentyczną menzurę klawiatur, zwłaszcza tu myślę o klawiaturze nożnej, gdzie te odległości są bardzo duże, więc trzeba się tutaj nieźle namocować, choć jak obserwowaliśmy Piotra, to przynajmniej ja nie miałem żadnych tutaj najmniejszych takich wrażeń, że coś jest nie tak i że się mocuje z instrumentem, wręcz był bardzo spójny i to jest coś niezwykłego. No i Toccata i Fuga F-dur, utwór brawurowy, fantastyczny, niezwykły, potężny, ale też niezwykle trudny. Proszę Państwa, na koniec Piotr zaproponował znakomity utwór Ein feste Burg, twierdzą jest Pan. I ten utwór napisał Morhaime, także znakomita kompozycja, która zabrzmi na taki dodatek dzisiejszego koncertu. Żegnając się z Państwem bardzo serdecznie dziękuję za naszą wspólną tutaj obecność i zapraszam tradycyjnie za tydzień o godzinie 19. Grać będzie Łukasz Kołakowski z Poznania. A tymczasem raz jeszcze przed i za Państwem Piotr Mróz w kompozycji Morhaima Ein feste Burg ist unser Gott.